Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Sprawdzimy teraz energię Marcina Romanowskiego. Karty mam już pomieszane. Zapraszam na filmik numer 1, jak to robię. Teraz już ostatnia faza przygotowania. Chcemy sprawdzić energię byłego ministra, wiceministra właściwie, sprawiedliwości w latach 19-23, który w tej chwili jest poszukiwany listem gończym. Mówiło się o wystawieniu, więc zakładam, że ten list gończy już jest. Sprawdźmy energię, sprawdźmy jego najbliższą przyszłość, co też powiedzą na karty tarota na temat Marcina Romanowskiego. To już nam karty skaczą, więc jeszcze raz prosimy o pokazanie najbliższej przyszłości Marcina Romanowskiego, byłego wiceministra PiSu. Marcin Romanowski. Marcin Romanowski. Marcin Romanowski. Mamy tą pierwszą kartę. 10 pentakli. 10 pentakli to jest karta dorobku. To jest dorobek, który człowiek, kiedy podlicza swoje życie, patrzy do tyłu, to jest moje życie, tyle się dorobiłem. Czyli to jest takie 10 pentakli, ale widzę, że jego głównym problemem właśnie jest ten jego majątek. Sprawdźmy spod talii. Jest bardzo paź kielichów. Paź kielichów to jest taka emocjonalna wiadomość. On jest bardzo emocjonalny w tej chwili, ale jeżeli patrzę na te karty, to jego emocje wywołuje jego majątek, dorobek jego życia. Sprawdźmy, co jest takie problematyczne dla Marcina Romanowskiego w tej chwili. 5 kielichów to jest utrata, strata. Jeżeli się ukrywa, i to jest też taki żal. Żal za tym, co się stało, żal, co musi robić, żal za pozostawionym za sobą bardzo dobrym życiem. Teraz możemy przeczytać to i emocje w związku z tym.
On miał bardzo dobre życie, wiodło mu się bardzo dobrze. Pięć kielichów to jest właśnie taka utrata, żałowanie, taka depresja aż z tego powodu. Sprawdźmy wokal. Wokal, wokal, o czym się mówi? Trzy kielichy. Trzy kielichy to jest takie celebrowanie z przyjaciółmi, grono przyjaciół. Widzę, że on stracił to grono przyjaciół. To mogą być nie tylko przez to, że się ukrywa, możliwe, że to są jakieś wewnętrzne donosy, bo mamy tutaj stratę, utratę, te emocje. No zobaczmy dalej, o czym się nie mówi. Marcin Romanowski. O czym się nie mówi? Jego najbliższa przyszłość byłego wiceministra. Prosimy, o, mamy to pięknie. Królowa różdżek na dół. Wściekłość. Wściekłość i niemożliwość działania. Królowa, gdyby była prosto, to byłoby tak jak wszystkie te dworskie postaci, pełna energii. Różdżki to jest działanie, to jest też propaganda. Teraz mamy na dół, czyli niemożliwość działania. On możliwe, że będzie tak próbował gdzieś na jakieś wiadomości wysyłać, jakieś komentarze, bo to jest, też może być, ale nie taka wściekłość, jego wściekłość. On utracił, on żałuje, on utracił ten status. Żyło mu się naprawdę jako wiceministrowi, nie wiem ile oni tam nakradli, ale miał status życia bardzo, bardzo wysoki. 10 pentakli to jest najwyższa karta, proszę Państwa. Przeszłość, która nie służy. Co my tu mamy? Gwiazda do góry nogami. Gwiazda do góry nogami to jest taka nadzieja, nadzieja na wyleczenie, nadzieja na sławę, na dobrą przyszłość. Ta nadzieja mu się już skończyła. On był jeszcze w Polsce, ale w momencie, kiedy widzieliśmy te zdjęcia ze szpitala, ta nadzieja się już skończyła. Teraz sprawdźmy next. To też czeka go. Cztery miecze. Cztery miecze to jest takie odsunięcie się czasowe, choroba, ale jakieś takie zniknięcie, ale czasowe. Gdyby to było do góry nogami, byłoby już zniknięcie na zawsze. Nie, to będzie jakieś czasowe.
Całkiem możliwe, że go znajdą, całkiem możliwe, że on się pojawi, całkiem możliwe, że będzie umieszczał jakieś komentarze w tak zwanych internetach, ale to jest czasowe, czasowa nieobecność. Jak on się czuje w tej chwili? Marcin Romanowski. Cztery pentakle. Cztery pentakle to jest prosto, to jest karta osoby, która bardzo lubi swoje stanowisko. Uwielbia status swojego życia, majątek, tytuły, ten cały blichtr. Tutaj do góry nogami go straciła i marzy o odzyskaniu. Zrobiłaby wszystko, żeby go odzyskać. To jest też karta osoby, która za dużo wydaje. Teraz sprawdźmy wpływy z zewnątrz na Marcina Romanowskiego. 10 kielichów. On jest bardzo rozczarowany, rozczarował ludzi. To jest 10 kielichów, to jest takie totalne rozczarowanie, to dziesiątka jest największa i też to może być karta łagodzenia smutku w używkach, ale ogólnie jego osoba była jakimś, on był rozczarowany działaniami, ale on był rozczarowaniem, szczególnie on. Wpływy z zewnątrz, czyli to rozczarowanie naokoło niego. Wpływy z zewnątrz. Nie, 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 to były wpływy z zewnątrz, czyli teraz mamy nadzieję i troski. Księżyc. Księżyc to są rzeczy schowane, ukryte przed nami, czyli on nadziei troski, czyli on ma nadzieję, że wiele spraw nie wyjdzie, proszę Państwa. Może też nie wyjdzie, gdzie jestem, bo to jest takie ukrycie spraw. Ja się zaszyję, ja się ukryję i jeżeli księżyc byłby do góry nogami, to to wyjdzie na wierzch. W tej chwili jest wiele spraw w ukryciu. Sprawdźmy teraz wynik. Jaka będzie najbliższa przyszłość Marcina Romanowskiego? Utknięcie. Gdyby to było prosto, mamy 6 mieczy. To byłoby, to jest podróż przede wszystkim za ocean, gdzieś daleko i uniknięcie problemów. To ja już do widzenia. Nie, to się nie skończyło, panie Marcinie, pana problemy się nie skończyły, pan utknął w tym. To jest tylko czasowe. To jest tylko czasowe, panie Marcinie. Pan ma sekrety. Może i nie wiadomo, gdzie pan jest, ale patrząc na te karty, pan utknął w tej sytuacji i to jest tylko czasowe. Dziękujemy. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia.